Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie o tym, jak przygotować begonię do zimowania. Postanowiłem nagrać ten film, ponieważ w internecie widzę wiele zapytań, czy begonia jest rośliną jednoroczną, dwuletnią i co z nią zrobić. <coughs> Tak więc begonię możemy przezimować, tak jak większość takich kwiatów właśnie doniczkowych, ozdobnych. Ja begonię przeważnie zaczynam myśleć o wykopaniu i o zimowaniu, gdy większość już z kwiatów uschła. Może to być dla niektórych trochę dziwne, ale begonia jest rośliną bulwiastą i po prostu to, co bulwa w ciągu roku przekaże tym kwiatostanom, spójrzcie, tu jeszcze jest kilka nowych, tak? To te wtedy kwiatostany oddają jej to w celu, żeby bulwa się zbudowała większa. I dlatego ja zaczynam właśnie pracę z begonią dopiero jak mamy taki stan oto rzeczy, czyli po prostu już większość tych łodyg uschła, czyli oddała po prostu wszystko to, co bulwa jej podała, zasiliła wzrost z powrotem. I od czego zaczynamy? Po pierwsze, ja usuwam wszystkie łodyżki. Wiadomo, teraz one są obcięte dość wysoko. Tak, za chwilę będziemy ciąć je niżej. O, to postaramy się ciąć jak najniżej. O, spójrzcie. Tak. Co ważne i na co musicie zwrócić uwagę, to to, że begonia ma bardzo delikatną cebulę. Cebulę, bulwę, jak zwał, tak zwał. I jeśli będziecie myśleć o zimowaniu, jeśli zobaczycie gdzieś jakąkolwiek cebulę uszkodzoną, to jej nie zimujcie razem z inną, ponieważ od niej zaczną się psuć wszystkie pozostałe. Tak, mamy obcięte.
<clears throat> Teraz bierzemy łopatkę, łyżeczkę, co nam wpadnie w rękę i delikatnie, delikatnie staramy się ją podważyć z doniczki. O, tak. To nawet przetniemy sobie tą ziemię, żeby było łatwiej. Tak. Należy to robić bardzo ostrożnie, ponieważ bulwy begonii są bardzo wrażliwe, bardzo delikatne. O, i mamy. Teraz już prosta praca. Usuwamy nadmiar ziemi z korzonkami. Tą ziemię oczywiście możemy wysypać wtedy na kompost. Tak. Od razu możemy sobie sprawdzić, czy ta begonia bulwę ma dość twardą, ale jest dobra. I teraz takie oto bulwy umieszczamy albo w torfie, albo w zwykłym żwirze. O, z tą już pójdzie łatwiej, bo mamy obluźnione. Tak samo usuwamy nadmiar ziemi. Tak, tu jest ona twarda, czyli jest zdrowa. I tak samo. No ja mam tutaj akurat taki garnek mały, ale nic nie szkodzi na przeszkodzie, żeby to było. Czy też doniczka. Tak. O, tu mamy trzecią. Staramy się usunąć jak najwięcej tej ziemi, w której ona rosła. I tak. Umieszczamy. Następnie zasypujemy żwirem. Nie musi to być żwir, może to być również torf.
Zasypujemy i gotowe. I taką oto donicę, pojemnik, wiaderko, tak jak ja mam tutaj garnek, <clears throat> wstawiamy do piwnicy, do jakiegoś chłodnego pomieszczenia, gdzie w zimę będzie temperatura między 3 a 10 stopni i zostawiamy do wiosny. Nie musi być tam światło, ważne, żeby tylko <clears throat> temperatura właśnie była tak między 3 a 10 stopni Celsjusza. Ziemię, czy też jak te, również te łodygi wszystkie możemy wysypać na kompostownik, żeby się nam to przepracowało. Tak więc jeśli ten film był dla Was pomocny, to zapraszam do lajkowania, do subskrypcji, do oglądania innych filmów. I na razie, cześć.